Jezus, tego nie da się tak unikać, Boże.
Chodź tutaj, chodź tu. Chodź do palety, chodź do palety.
No patrz.
Ole serio!
Aha.
Ojej. Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Jesteśmy na publicznej wersji testowej i będziemy testować nowego killera. Jest to Magik. Historię możecie sobie przeczytać tutaj obok, jeżeli kogoś to interesuje. Zatrzymując oczywiście materiał. I zaraz zerkniemy, jak tutaj wyglądają jego perki nowe. Na pewno widzę, że jest wolniejszy od reszty killerów, od standardowych. I ma mniejszy terror. Ale muzykę ma kozacką. Hieny, jaką on ma historię długą. Matko bosko. Czas na bis. Posiada umiejętności takie jak oczarowanie. Twoje mistrzowskie występy olśniewają wszystkich. Umiejętność oczarowania aktywuje się, gdy niesiesz ocalałego. Ocalali w twoim zasięgu terroru otrzymują efekt narażony na dwadzieścia sekund. Oczarowanie odnawia się po dziewięćdziesięciu sekundach, gdy ocalały nie jest już niesiony. Wieszasz na hak i oni dalej mają ten efekt narażony, więc lepiej nie jesteś wtedy przy killerze. No dobra, na kogo by to było dobre? Na widma, który szybko przyjdzie do swoich ofiar, pielęgniarkę, która się do nich tepnie, doktorka, który będzie znał wszystkie ich pozycje i sam z siebie zazwyczaj chce mieć duży terror. Wiedźmę może tak częściowo. Drugim perkiem jest klątwa panowania nad tłumem. Klątwa pozwala odpowiednio zaganiać tych, którzy nie są tak ważni jak ty. Byt blokuje okno na dziesięć sekund po szybkim przeskoku ocalałego. No, czyli alternatywa dla Kpiny. I to jest chyba taki uniwersalny perk, na wszystkich killerów by pasował. I ostatni perk, bez wyjścia. Nie wpuścisz byle kogo do pokoju dla V I P ów. Za każdym razem, gdy powiesisz na haku nowego ocalałego, umiejętność bez wyjścia otrzymuje żeton. Po naprawie ostatniego generatora byk blokuje oba przełączniki bramy wyjściowej na osiem sekund za każdy posiadany przez ciebie żeton. trzydzieści dwie sekundy na trójce na czterdzieści sekund, więc może w połączeniu z Bloodwardenem by było to ciekawe. Na pewno z Noedem to jest mocne. Albo jeszcze z perkiem od Krugera, gdzie otwierasz bramy dużo wolniej. Przejdziemy do perków Surva. Oczywiście najpierw można zacząć od historii. Ale z tego, co początkowo patrzyłem te perki, no to one na zbyt ciekawe nie wyglądają. Może w praktyce okażą się jakoś bardziej przydatne, albo w połączeniu z czymś. Na pewno ma krótszą historię niż u mordercy. Pierwszy perk to jest szybka ścieżka. Czasami, by zrobić krok naprzód, trzeba poświęcać innych. Gdy inny ocalały zostaje zawieszony na haku, otrzymujesz żetony. Jeden. Zużywasz wszystkie żetony po świetnym teście umiejętności przy generatorze. Każdy zużyty żeton zwiększa o jeden procent postęp naprawy generatora po świetnym teście umiejętności. Na pewno dobrze by to działało z perkiem nadzór, gdzie dostajesz do czterech maksymalnie tokenów stojąc blisko mordercy.
I za każdym razem, gdy trafisz dobry test umiejętności, zamieniany on jest na świetny test i od razu aktywowałby się ten drugi perk, jak on się tam nazywał. I natychmiast by dawał jeden dodatkowy procent z nadzoru i te ileś dodatkowych procent z nowego perku. Kolejnym perkiem jest przebój. Kiedy twój przeciwnik popełnia błąd, wykorzystujesz okazję. Po ogłuszeniu zabójcy paletą rozpoczynasz sprint z prędkością sto pięćdziesiąt procent normalnej, normalnego biegu na maksymalnie trzy sekundy i otrzymujesz efekt wyczerpany na sześćdziesiąt sekund. Kolejnym perkiem jest instynkt samozachowawczy. Życie jest okrutne, im bardziej zdajesz sobie z tego sprawę, tym lepiej możesz się przygotować. Gdy inny ocalały w promieniu dwunastu metrów od ciebie zostaje trafiony atakiem podstawowym lub specjalnym, aktywuje się instynkt samozachowawczy. Twoje czerwone zarysowania zostają ukryte na sześć sekund. No to taki perk do ukrywania się, ale mm, nie wiem nawet, czy by z czymś dobrą kombinację robiło. Z dodatków widzę, że ma kompilację odgłosów agonii. Poszarpanie spowodowane ostrzami zależy od odległości od celu. Minimalna wartość to pięćdziesiąt procent. Każde trafienie ostrzem zwiększa poszarpanie, ale nie bardziej niż do dwustu procent. Po spudłowaniu poszarpanie spowoduje, spowodowane ostrzami jest resetowane do początkowej wartości. Hmm, no to to jest ciekawe. Drugi czerwony. Gdy na wskaźniku poszarpania ocalałego do poziomu maksymalnego brakuje jednego trafienia ostrzem, ocalały otrzymuje efekt narażony. O, to jest ciekawie. Wypełnienie wskaźnika poszarpania nie zadaje obrażeń ocalałym, ani ich nie powala. O! Zamiast uderzać tymi ostrzami, to po prostu można powalić go. Kolejne ostrza roztrzaskują się po uderzeniu w przedmiot i zadają pobliskim ocalałym pięćdziesiąt procent poszarpania. Diamentowe spinki. Gdy na wskaźniku poszarpania ocalałego do poziomu maksymalnego brakuje jednego trafienia, aura jest podświetlona. Ostrza odbijają się od przedmiotów jeden raz i zadają dodatkowe sto procent poszarpania. Co? Biorę to. Pierwszy singiel no spin, B B B. Ostrza przebijają ocalałych. Kolejni ocalali trafieni tym samym ostrzem otrzymują pięćdziesiąt procent poszarpania. Ujej. Umiarkowanie wydłuża czas upływający od chwili, gdy zacznie maleć miernik poszarpania. A, czyli on zacznie maleć po czasie. Umiarkowanie zmniejsza wskaźnik poszarpania każdego ocalałego. Umiarkowanie zwiększa początkową prędkość rzutu. Zwiększa maksymalną liczbę niesionych ostrzy o piętnaście. Rozpocznij próbę z dodatkowymi piętnaście. Znacznie wydłuża czas trwania zepsucia wskaźnika poszarpania po wyczerpaniu ostrzy. Nieznacznie zwiększa początkową prędkość rzucania ostrzami. Umiarkowanie zwiększają prędkość ruchu podczas rzucania ostrzami. Umiarkowanie wydłuża czas trwania gwoździa programu. To jest ciekawe.
Nieznacznie zwiększa czas zepsucia miernika, poszarpania każdego ocalałego po wyczerpaniu ostrzy. Nieznacznie wydłuża czas upływający od chwili do chwili, gdy zacznie maleć miernik poszarpania. Zdobywaj sto procent więcej punktów krwi za wyniki uzyskane przy pomocy popisu. Umiarkowanie zwiększa wskaźnik poszarpania każdego ocalałego. A, czyli coś na punkty, ale musisz więcej trafić za to, żeby dostał ktoś obrażenia. Nieznacznie wydłuża czas trwania gwoździa programu. Zwiększy maksymalną liczbę niesionych ostrzy o dziesięć, rozpocznij próbę z dziesięcioma dodatkowymi. I nieznacznie zwiększają prędkość ruchu podczas rzucania ostrzami. No to nie wiem, ja bym sobie jeszcze wziął... Umiarkowanie zwiększa początkową prędkość strzelania, zobaczymy. Popis, rozpoczynasz próbę z sześćdziesięcioma ostrzami, naciśnij i przytrzymaj przycisk mocy, aby przygotować się i wejść w tryb rzucania. W trybie rzucania naciśnij przycisk ataku, aby rzucić jednym ostrzem lub przytrzymaj, aby zasypać ofiarę nożami. No, to jest ciekawe. Rzucanie wielu noży zwiększa celność i prędkość rzutu, ale zmniejsza prędkość ruchu. Noże uzupełnia się w szafkach, czyli zamiast toporków na pewno. Aha, miernik poszarpania ocalałego wzrasta po każdym trafieniu nożem. Gdy wskaźnik zostaje wypełniony, ocalały straci stan zdrowia, zostaje ranny lub powalony. Miernik poszarpania ocalałego spada powoli, jeżeli ofiara nie otrzyma ciosu nożem przez krótki czas. Trafienie ocalałego podstawowym atakiem natychmiast obniża miernik poszarpania. Umiejętność specjalna, gwóźdź programu. Każde trafienie ostrzem napełnia miernik programu. Po jego wypełnieniu można uruchomić gwóźdź programu za pomocą przycisku umiejętności. W tym trybie magik tymczasowo wykorzystuje pełnię swoich możliwości. Ma nieograniczoną liczbę noży, znacznie poprawioną celność, i, a prędkość ruchu nie spada w trybie rzucania. Matko bosko, co to jest za dodatek? Za umiejętność specjalna. Dobra, mamy mapę spękaną oborę. Jaka ta broń jest fajna. Ej, to ma jeszcze efekt machnięcia. Ciekawie to wygląda. Dobra. Gdzie jesteście?
Ej, widzę, ej, widać te, te.
Rzucam.
Don, wskakuj do szafki, wyskakuj, zobacz sobie te shurikeny, które tam są.
Ja wiem, widziałem.
Widzicie jakieś noże?
Słyszę tylko.
<laughs> Nie wiem, rzucam na oślep dookoła. Gdzie jesteście?
E, w środku, w stodole.
Dobra, skończyły mi się ostrze.
Jezus, co ten, co jak nawala.
Tylko muszę podejść bliżej.
Jezus, to wygląda jak jakiś po prostu surv, nie? Co to jest w ogóle?
Co to jest za muzyka Chase'a? Czekajcie, idę przeładować. Animacja przeładowania.
No właśnie, chcę to zobaczyć, czekaj. Weź zrób jeszcze raz.
Huntreska zabierała jednego, ten zabiera wszystkie. I co, od nowa są. Oczywiście.
A terror co? Jest inny, co nie?
Tak.
Nie.
O Jezus.
No strzela.
Odbija się wszystko!
Ojej, matko boska.
Jezusie.
Ile ty tego masz, przepraszam bardzo?
Ten dodatek jest śmieszny. sześćdziesiąt ostrzy. Był gwizd. Co znaczył gwizd?
Jeszcze jeden hit.
Czy to ja gwizdnąłem tak sobie?
Nie, to chyba jest ten. Pewnie, no.
E, ale nie widać nic po tobie. Nie stękasz i w ogóle. Czekaj, rzucę ci jednym.
Nie, ale mi te kreski, kreski mi znikają jak y, po czasie.
O.
No. Jeszcze. Dawaj.
A weź tak naładuj ile można.
Aha, faktycznie znikają.
Teraz.
Okej, teraz masz czerwone kreski, czy jesteś na hita chyba, tak?
E, nie, jeszcze raz muszę trafić, żeby złamać.
Tak. Nie, czasami to zranienie.
Jakby.
A.
Iu.
<laughs>
Jesteś teraz mojej prędkości, bo ja jestem normalnie wolniejszy.
E, Patuu, chodź do jakiejś paletki, ja chcę cię trzepnąć i zobaczyć tego sprint.
Ja też chcę dzisiaj właśnie robię ten palet.
Jeny, chcą mnie bić już. No, pokaż swoją prędkość.
Ale powiem ci, że to jest akurat ciekawy perk. Szczególnie na jakichś tam low rangach.
Jezus, tego nie da się tak unikać, Boże.
Chodź tutaj, chodź tu. Chodź do palety, chodź do palety.
No patrzcie.
Ole serio!
Aha.
O, jeny.
Daj, podnieś ją.
Został mi ostatni. Jeb.
Podnieś.
Podnieś mnie po prostu jeszcze nawet.
Nie trafiłem. O nie.
Aha.
<laughs>
<laughs>
To
Wszystko nagrane.
mam ochotę robić D C w tym momencie.
Czekaj, ja mam dostawać jakieś tokeny ogólnie, nie? Tak, mam token.
W ogóle, czy, czy wy też macie lagi teraz?
Nie.
Ja mam, czekaj, dam wyższą grafikę.
Czemu żadnej szafki nie mam blisko, tylko tutaj są dopiero.
Wyższa grafika. <laughs> Mam lagi, wyższą grafikę.
Ej, weźcie stójcie pod tym hakiem.
E, pat, znaczy, Don, to jest, to jest śmieszne, bo ja na wyższej grafice mam płynniej niż na najniższej.
Ej, bo to się odbija, co nie? Jak odbija... Da się to... <laughs> O!
O, hak.
Ale to jest kozak! Ja chyba mogę przez to ogromny zasięg mieć. A nie, normalnie też to leci.
Mogłem wziąć to na podnoszenie palet.
No co mnie tu?
I cyk od ścian!
Ja pierdzielę. Ty masz za dużo tego, tego powinno być dziesięć czy coś, a nie sześćdziesiąt.
Są jeszcze dodatki, które zwiększają o piętnaście i o dziesięć.
Mhm.
Cyk, reload.
Przecież na prostej drodze to przecież wiadomo, że ktoś leży.
Co ja miałem za perka, bo mi się aktywował?
Jak to to?
Aha, od podniesienia. Wy macie narażenie cały czas?
Nie.
Nie, ale mieliście, tak?
Ja nie. Tak.
Tak.
Gdzieś go słyszę.
Ale lecą te topory mocno.
O, tu jesteś.
Hello there. A czekaj, yy, ile to po... ile ci muszę razy walnąć?
O, y, siedem i ósmy jest raniący.
No, siedem już raniący.
No.
Chodź tu.
Normalnie jest tak, jest jeszcze jeden addon, że jeżeli jesteś w takiej pozycji, że masz siedem wbite i, i kolejny cię ma powalić, to dostajesz narażenie.
Mhm. Aha.
A zejdzie ci jak masz na czerwono już? Tak, schodzi o jeden.
Tak. Okej, czekaj, nie, nie mam, nie, dobra, nie miałem żadnego efektu narażenia, ani nic.
Yy, nie miałeś, bo nie mam tego dodatku.
A, dobra.
Bajo
A czekaj, chcę zobaczyć.
Halo, nie, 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 nie.
Czekaj.
Podejdź pod paletę ze mną, bo Don chcesz przetestować tego sprinta.
Ja nie chcę już. Niech sam podejdzie.
<laughs>
Czy ja miałem właśnie umiejętność i ja ją zmarnowałem, bo nawet nie wiedziałem, że mi się ona włączyła?
Chodź. Nie wiem, nie mam pojęcia. Chodź tu. Chodź do palety, chodź do palety.
Dobra, nieważne.
Bez nie.
Już idę.
O, no nie.
Twoja ostatnia próba.
Boże, to nie... Nie.
Z lekkim opóźnieniem, ale jest.
Ja nie umiem używać tych palet.
Zią.
Kurwa, ratują.
Zostaw. <laughs> Jezu, jak to się... Matko święta.
To jest kozak, jak się to odbija wszystko.
A weź.
Są jeszcze odłamkowe takie.
A jak działa Q E?
I to killer w szak wchodzi.
O, co to? No, piu, piu, mieć.
Piu, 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 piu. Czekaj, czekaj, dwieście I Q?
Jakie, bo to... No właśnie to się od ściany odbije. O bo...
Chociaż blisko. O, albo czekaj, mam pomysł.
Trafi... Trafiłeś przed chwilą pomiędzy nas.
Mogę idealnie was trafić, nie?
Aha, wow.
Ale od ściany jest śmieszniej. Podwójna szansa w ogóle na trafienie. Jak nie trafię, to się odbije od ściany. Od podłogi?
Mhm.
Ej, powiedz, że mogę przerzucić przez takie szpary.
Tak.
Powiedzcie, czy coś do was doleci.
No okej. Tak, przelatuje.
Leć.
Tak, leci.
<laughs> Przez okno przerzuciłeś.
Dobra, nie obijać się. Wstajemy.
E, dostałem efekt narażenia w tym momencie, jak podniosłeś Dona.
No. O, ja wiem, co ja wezmę za kolejny perk.
Ale mam lagi, matko boska.
Brutalkę.
Nie wziąłem memento jeszcze. To trzeba będzie przetestować zaraz.
Jezu, byś mnie trafił znowu.
Deszcz meteorytów. Na ten mecz wziąłem memento i zobaczymy, jak wygląda jego memento. Jak dziwnie wygląda start tym mordercą, bo normalnie wygląda, jakbyś był surwem.
Mhm.
Tylko że z pałką. Już widzę skoczmarki. Cyk, nawalamy na oślep.
O Jezu. No gdzie mi... No halo! Ła, no. Odbija się jak powalone.
A, skończyły mi się. Ten ostatni chyba taki zgrzyt robi. Halo, gdzie są szafki?
Eee, nie wiem.
Ale to jest coś ciężko zauważyć, bo to są malutkie te shurikeny w tych szafkach. To jest taka linia, ale jak staniesz pod złym kątem, no to ich nie widać praktycznie.
Łoż.
A, potrzebuję obsesji. Bossu.
O nie.
A, halo, no. Nie rozpędził się pan trochę?
Taką jedną serią to cię bym mógł chyba na luzie powalić. Tak.
No na spokojnie, dlatego to jest... Nie, oni muszą to trochę pozmieniać.
Gdzie? Do cię jeszcze go zbufują na pewno. Czemu nie?
Co tam gena kręcił?
Ja nie.
Ale czy ja... Ja myślałem, że wolniejszy będę. I cyk na oślep.
Co do cholery. Co do cholery. A fuck, jak to mnie trafiło?
O, dostałem szał. O! Mój szał! Mogę teraz rzucać ostrzami. Szkoda, że mi się skończyły.
Ale i ty mnie nie trafiłeś.
Ani razu?
No, że jakby trafiłeś, ale we mnie nie.
Na oślep!
Co do cholery.
Ej, weź podnieś, chcę przetestować moją umiejętności latarkowe.
Dobra, dawaj. Pokaż power. Za szybko.
Za wcześnie? No okej. Właśnie chcę się nauczyć, bo ja zawsze robię to za wcześnie.
A ja, ale ty, ty tak możesz w nieskończoność rzucać tymi shurikenami.
A no, bossu mi się też... Oj.
Teraz to chyba za późno nawet.
Za późno, ale podwójne uratowało.
Mi siadło.
Nie, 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 teraz to ja muszę iść z shurikenem. Łapcie jednego, bo mi został. <laughs>
<laughs>
Jeszcze chcę przetestować jedno. Yy, dobra, bossu, musisz być wyleczony. Dawaj, wylecz się. Bo wziąłem mroczne oddanie, czyli oddam ci terror. I wziąłem to, że po podniesieniu wszyscy w terrorze dostają narażenie. E, dobra, to czekaj, jak to zrobić? Mm.
Ej, a spróbuj kogoś z nas walnąć i czy się na mnie odbija albo na kogoś innego.
E, można zrobić, że przebija, ale nie, wbija się w was po prostu. E, bossu, to ty jesteś bossu?
Mhm.
No, to ja jestem bez.
Dobra, e, to niech jedna osoba idzie daleko, tam, tam, tam daleko. No wy mnie tu oślepiacie, złe ludy. Halo, jedna osoba musi być blisko. A...
Ja idę tam.
Dobra, to...
Wyginę.
Dobra.
No to ja będę blisko, no.
E, tak. To teraz jak cię uderzę bossu, weź biegnij do e, Dona.
Don jest gdzieś tam.
No, dawaj.
A ja mam tu stać?
Tak. Biegnij, biegnij do niego.
Don, gdzie jesteś?
Bo teraz boss ma mój terror. Chodź bliżej mnie, Hubert.
Za gówno.
O nie, teraz słyszę terror.
Słyszysz, słyszysz terror?
Tak. Tak, teraz tak.
A, bo jest Chase. Yy, a Don, ty słyszysz terror?
Tak.
Dobra, to powiedzcie, czy będzie narażenie. Czekaj, muszę szybko podnieść, bo mi zaraz zejdzie. Szybko! Macie?
Tak.
Tak.
Ja.
To jest śmieszne.
Nie no, mocno.
Ja też dostałem, nie?
Aha, ty boss też dostałeś, bo ty masz ten terror, no jo. Chodźcie ściągnąć teraz.
Nie.
Ja pierniczę, nie, ja ta postać jest za O P.
Nowa forma kampienia.
Tak, no.
Byku. Będziesz se za krzakiem rzucał ciągle wszystkim. Co do cholery.
O, mam umiejętność. Niby mnie ma nie spowalniać. Tak średnio bym powiedział. Ale nie, nie, mimo że jest te sześćdziesiąt tych shurikenów, to się i tak wydaje mało.
Hm.
Albo po prostu ja strzelam tak bardzo na oślep, że to nie ma znaczenia. Ej, wejdź ktoś do szafy, dawaj do szafy.
Nie, tak. Ja mogę, tylko nie wieszaj mnie, nie?
Jak wygląda animacja wynoszenia? Przebiłem moją pałką shuriken, no brawo, geniusz.
Walisz.
<laughs> No.
Podejdź pod paletę po prostu.
Dobra. O nie, ała, ała.
No ej, ja chciałem spaletować.
Czy ja coś gadam po tym, po chińsku?
Nie.
No i ode mnie
Ej,
Od ziemi!
napieprza, nie?
Oła!
I cyk od ściany. Ale to jest ciężko wymierzyć. O nie! Znaleźli moją kontrę. Ej, dobra, jeszcze tą umiejętność muszę przetestować. Mam prawie załadowaną ją.
A wiecie, co ja znalazłem w skrzynce? Kluczyk.
O. Mam załadowaną. I nie wiem, niby miała mi się celność poprawić. Ale to jest takie chyba mech. Chociaż... Dobra, żebyście wszyscy nie padli zaraz.
Ej, ty masz tych shurikenów?
Ogólnie jestem, jestem już na mori, nie? Jakbyś chciał, to żeby przyprowadzić wszystkich, żeby...
E, tak, zaraz zobaczymy Mori. Tylko jeszcze chciałem jedną rzecz przetestować. I żebyście potem też to wzięli. Jak to wygląda u was? Twardy charakter, jedzie pociąg.
Ej, jaki szybki ty masz cooldown?
E, aktualnie postać bossa strasznie się buguje, jakby.
Ta, jakby teleportuje się do góry.
Leave me alone.
Tak, no.
Mi strasznie klatki spadają, jak, to, jak na to patrzę.
Mi tak samo, no. Dobra, czekaj, ja odejdę, odejdę bardziej na tak tam, gdzie nie ma trawy i użyjesz mori.
Tak, ja coś mówię. Wtedy dobra, chodźcie z tym memento.
Pójdę tutaj na środek.
Halo, gdzie jest mementowy gościu?
Tutaj.
Ano, na środek pola.
Dawaj.
Ej, na...
I patrzymy memento.
O, teraz było słychać, że coś mówisz.
Headshot. On wystrzelił ten shuriken w górę? Nie widziałem na memento tego.
Tak, tak.
To poczekaj, trzeba zrobić drugą próbę.
No właśnie, ja chcę z kogoś perspektywy zobaczyć teraz jeszcze.
Eee, halo.
Ale to czekaj chwilę.
O kurwa, na górce, jak majestatycznie.
O.
No. No, poleciał jeden w górę wcześniej.
Podoba mi się.
Leci karteczka. I cyk nożyk.
No.
<laughs> Jak on ucieka, jeny! Jakby ledwo tą pałkę trzymał.
Nadchodzę.
Jeny, bez beki jak surf lecisz!
No.
Aha, no faktycznie są te nożyki takie. Ała, ła, ła.
Ciężko jest trochę trafiać. Tym bardziej nie ma takiego kursora czy coś.
Jak się powala jeszcze. Myślałem, że będzie jak z plagą, że jak podejdę bliżej, to będzie ciężko, żebyś mnie trafił.
Animacja wyciągania tego z szafki jest taka sobie.
Czy jakiś surf ma taki strój?
Chyba nie.
Nie wziąłeś twardej woli? Czy tam... Jak to się nazywało? <laughs> Do spamowania atakami. Aha, bo to przebija.
Ej, jak dziubniesz mnie nożykiem, to będę na hita.
Nie.
Ej, dziubnij mnie nożykiem.
Nie.
I ten auto aim, nie? Patrz, jak to działa w ogóle, czy tak nie wiem.
A to nie jest auto-aim na nożyki.
Aha, nie, przed chwilą mi celowało automatycznie na bota przez chwilę.
Serio?
Tak. I właśnie mnie to wkurza, bo ja na, każdy, na każdym killerze mam to.
Nieźle. Dawaj bossu zdejmij.
Kiedy chcesz wykręcić yy, surwa, a nagle włącza, włącza ci się auto, to
Dawaj, mam boroła, mam boroła, dawaj. Z tych... Nie.
A. <laughs> W rzędzie wszyscy ładnie.
E, w rzędzie, w rzędzie.
No.
No!
On.
Dobra, poczekaj teraz. Nie wolno.
Czekaj. Masz po połowie.
No.
Nawet nie.
Bossu dostał... Nie, D nakłada tak samo. <laughs> Kiedy jeszcze wykrzywiło mi tą latarkę. No to po grze.
Czekaj, co to jest? Aha. Czekaj, co ja mogę zrobić C T R A, widzę?
E, aha, jeszcze mam perka. Jakbyś powiesił ich trzy razy.
Mhm.
O, narażenie. Oczarowanie. Tylko w sumie, żeby ktoś nas wstał. Dobra, weź powieś. I daj wyglować mnie.
Mhm.
Jak ty biegasz śmiesznie. E, dawaj teraz y, Dona.
Czy ja kurwa jakieś mięso armatnie?
Mam podnieść, czy co?
No.
O.
To.
Nie. Latara time.
Kuźwa.
Nice.
No musiałem zobaczyć animację.
Ej, przepraszam, co się stało w tym momencie?
A co?
Ej, no.
Pa, jakiś szybki jestem, lapa.
Poczekajcie chwilę, bo wy jak żeście mnie oślepili, ja miałem dalej animację, jakbym się podnosił po prostu ja z ziemi, w sensie...
U nas się ocierałeś z y,
Nie.
Ej, killer, dawaj, ścignijmy się.
czoła.
Albo już nie.
Czekaj, czy ja już mam te trzy staki? Aha, to daję te trzy staki. Ej, dobra, to ten perk jest dobry jednak. Eee, weź jeszcze raz Dona. Mam jeszcze nadzór, to nawet w teorii nie powinienem, nie muszę trafić yy, skillchecka.
Co?
O, da się ciebie trafiać. Jakie...
Tak, od razu poszło. dwanaście procent.
Czekaj, przeniosę go do Killer Shacka.
Eee, tu jest, do, albo dobra, killer check, no. To będzie lepiej. Je, no, no nie idzie z tymi lagami.
Nie ruszaj się po prostu teraz. E, wszyscy są? Są.
Tak?
Ja tam już widziałem, to się bawię.
Mamy problem z tym Mori, nie?
Jezu, kurwa, on się drze.
Bo...
<laughs>
Aha, to jest teleport nożyka, dobra.
Jezu, jak on drze tą mordę.
Problem jest z tą karteczką.
Czarną jebnij.
Nie, nie, nie wolno.
Czarną jebnij. Walnij go w łeb.
O!
O, chodzę.
Ja nie mogłem trafić tak.
Już nie chodzę. O, już nie chodzę. Oj.
A to w nogi trzeba było.
Ale nie, ja... Czekaj, jeszcze raz przetestuję coś, tylko muszę naładować. Czekaj.
Chcę zobaczyć te blokujące te bramy. Don't touch me. No.
Tak, trzeba w nogi, no.
Za, za, no. Zajebiście się bawisz, co?
Albo ten dodatek tak robi. Nią.
Ej, Donowi się to nakłada, co jest najlepsze.
Zabij!
O, w sieci już zapamiętam. Czarna. <laughs> Jak zwykle musi wszystko zabrać. Całe show.
<laughs> I co?
Dobra, eee, weź poszukaj włazu.
Wcześniej to zauważyłem też, ale nie kliknąłem.
Wow. To blokuje bramy. Ja myślałem, że to zablokuje włącznik czy coś, a to jebnie cyk, ściana jak u Bloodwardena.
Beka trochę.
Hej, myślę, że odcinek z nowym killerem wam się podobał. Trzymajcie się, cześć. Hej, jeśli filmik ci się spodobał, możesz go ocenić i zostawić pod nim komentarz. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.